Dzień dobry.
Cześć.
Cześć, witam, zdrowie pytam. Dobra, to chodź to I T A T.
A te, a te?
Mhm. Chyba że za dwoma razami nam nie znajdzie, no to wtedy eskadrę. O! Mam, szybko dołącz!
Czekaj, bo mam wychodzę z gry teraz.
Szybko! pięć sekund! cztery, trzy, dwa, jeden, go!
Już dołącz możesz wcisnąć. Po lewej stronie.
No dobra, ale chciałem poczekać, czy ty dołączysz.
A, taki kozaczek jesteś, tak?
Hmm.
Tłumaczysz się tutaj mną.
Chcesz się bić? To chodź. No chodź, kurwa, chodź.
A, a.
Będę się wbujał koszulce, w koszulce z Imperii, to nie będziesz tak gadał.
<laughs> Wyślesz mi zdjęcie tej foty. Znaczy zdjęcie, zdjęcie tej koszulki.
Zdjęcie tej foty, zdjęcie tej foty, no. A ja będę miał unboxing z tego, także się przygotuj, nie?
Poćwicz grę jako bohater, walczy przeciwko S I w bitwach bohaterów. Dzięki.
Zajebista podpowiedzi.
Dzięki.
Dzięki, dzięki za info. Tylko jak chcemy grać...
Ale ile mam pieniążków, bo ja nie wiem. Czemu tu jest tylko jeden ten?
Skąd ja mam wiedzieć? A T, A T tam leży, biegnij!
Biegnę, biegnę, no ty chuju!
No. I to dwójka ci zaje... Dawaj, wbijaj się tam, ja idę za tobą.
Dawaj, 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 chodź robimy taki sneaky biki.
Jak wszyscy tutaj, kurwa, sneaky biki. I chuj, nie zdążyliście tego sneaky biki zrobić.
Wyłącz.
Orbital atak! Kurwa mać. No solo się jeszcze przyjebał. Nie wiem, co tu się dzieje, stary, ale no jest grubo.
Orbita tak, po, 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 po.
No właśnie orbital mi tutaj spada na głowę, jakbym taki...
No właśnie wiem. O, granat termiczny nam rzuciłem, może kogoś zabiję.
Dobra, mam. Udało się, udało się.
Hmm.
Dobra, teraz stąd trzeba wiać.
Ło, to jest orbital atak.
Wow, wow, orbital! I to nasz!
Mm.
Ej, gościu u nas na skałach z tyłu siedzi na respie. Z tyłu, smoczyk na skałach.
Hmm. Czekaj, bo ja tutaj zabijam ich. Hmm.
Ja pierdziul, co tu się dzieje, stary? Ta gra to jest istny rozpierdol czasami. Ciekawe, co teraz, gościu, zrobisz?
Ale typ stał na skale, a ja nie mogłem go zabić, bo, bo moje działko nie tak wysoko nie mogło, wiesz, dosięgnąć. Wiedziałem, że mnie zabije.
Kurwa, zabił mnie, no.
Jest, jest, jest samolot, samolot, samolot. Już.
Kurwa, już dupa pewnie. O, jest, jest myśliwiec, myśliwiec, myśliwiec.
Są dwa myśliwce, smoczyk, na respie. Jed jednego wziąłem.
Biorę, biorę, biorę. Mam.
To dawaj, bo tutaj trzeba wyczyścić. Jest jedna... E... Kurwa!
Tu A-wingi latają.
No jeden czekał już na respie, nie?
Dobra, jest jeszcze jeden. Dobra, i, go, i, go, i rozbił się.
Jeden czekał na mnie na respie, tak chamsko. No czaisz?
Wróg namierza, pocisk nadlatuje, ja manewry robię.
A tu gówno.
Pocisk. Dostałem?
Boba Fett. Kurwa! Nie wiem, dziwne rzeczy się tu dzieją, stary. Wszyscy się rzucają na te myśliwce, nie? Jak na mięsko.
Dawaj tego A-winga. Boom. Jeszcze nie. Ja tu, ja tu w typie praktycznie byłem.
Ups.
Zdarzam się z typem, nie?
Syto.
Dobra. Ja mam osiem H P. Patrz, jak nisko lata.
Woo!
Patrz, jakie manewry. Iu. <laughs> Patrz. Patrz, się ucz od mistrza.
Od kogo?
Mistrza.
Jo, mistrza.
Nie! <laughs> Czy ty to wiedziałeś?
Nie. Ja tu jestem za bardzo zajęty napierdalaniem. Kurwa, Han Solo mi wyszedł. A zabiłem tylu typa. Dobra, respię się na tobie. Mam nadzieję, że jest tu gdzieś jakiś ten myśliwiec obok nas. Vader się pojawił u nas? Czy nie? Kurwa, orbital, no. O, orbital strike'a mam.
Pan się tutaj pojawił.
Fajnie.
Co ja mam za rękę w ogóle? Granata mam. O, Vadera mamy. W ogóle ta gra nie jest pod eksport nastawiona, bo tu nawet prywatnych lobby nie ma.
No.
Pod e-sport ta gra.
W sumie. Chciałbyś ty do E S, na e-sporcie?
Bo w Battlefielda grałem przecież, nie?
Ta, w Battlefielda chyba ta. Mi się wydaje przynajmniej.
Ale są, ale są serwery w Battlefieldzie.
Tu też za niedługo będą, spoko. Kwestia czasu.
<laughs>
Kwestia czasu, naprawdę. Jak gra zaczyna, zacznie wymierać, to zobaczy, że E A nagle odblokuje kurwa wszystkie możliwości. To jest taki stary chwyt marketingowy świata, kurwa. Jak coś ci nie idzie, to znaczy, że trzeba coś dodać. Ewentualnie odblokować to, co miało być, nie?
Nowe D L C zrobić.
A nie ma tego.
D, D L C zrobić.
No. D L C to jest za darmo już. Za, za parę dni.
A, pierwsze.
No pierwsze, pierwsze.
A kto powiedział o trzech następnych?
No. Tylko o trzech? Kurwa, Han Solo sobie siedzi w tym. Przy punkcie, nie? Co ty tu, smoczyk, ciekawego robisz? Już tu nic nie ma.
Biegnę.
Już tu nic nie ma. Gdybyś chociaż... O, przechwytujący jest po prawej stronie. Tylko dolecieć do niego. Myślę, że nie ma szans do niego dolecieć, co? pięćdziesiąt parę metrów.
Wyłączcie tego Application.
Ktoś mi go już zapierdolił, oczywiście nie. Myślałem. Dobra, biorę tego przechwytującego i lecimy z tematem.
Czemu typ nie umarł od...
Skąd ja mam wiedzieć, kurwa? No ja pierdolę! Oni tymi X...
Snajperka ta... Snajperka taka normalna, blasterowa by się przydała jako broń normalna.
No.
A nie jako karta.
Ale jest jakiś karabin precyzyjny, z tego co widziałem. Tylko kurwa jaki? Przecież tam nic nie ma takiego, nie? Bo jest ten, jest... Mam zadanie na przykład, nie? Mam zadanie, kurwa, zestrzel tam dziesięciu z karabinu precyzyjnego, nie?
Mhm.
Więc teoretycznie, no jakby go nie było, no to ciężko to zrobić. Tak, ja jestem trochę przygwożdżony, jakbyś chciał się na mnie zrespić, to daj se spokój.
Nie, ja tu zabijam, jestem... Uplinka wyłączam. Han Solo, nie! Hmm.
Kurwa. Ja pierdolę, żeton bohatera był, nie? Zanim do niego dobiegłem, to oczywiście już zniknął. Wiesz, taki standardzik, nie? No, ktoś zajebał A T A T. Ty zajebałeś myśliwca, widzę. Więc wyszedłem na tym, kurwa, jak Zabłocki na mydle.
Yeah.
Nic nie mam, żadnego bonusu, nic. Zero, nul.
Gdzie się strzelacie?
Chuj to wi.
Dobra, widzę.
Wszyscy latają tutaj po górach, nie?
Wróg namierza, pocisk nadlatuje.
I cały czas to samo, nie?
Jak ja mam wymanewrować ten pocisk nadlatuje?
O, ja wiem. Musisz spróbować.
Co to było? To jest... A, bo to jest Orbital Strike! Nie, nie wiem.
Na czym?
Nie wiem, co to jest, bo tu był jakiś mob.
Aha.
Taki wielki samolot, który namierzyłem, tak patrzę, to jest X-Wing? Nie.
Nie wiem, Smoczuś, nie wiem, coś ty tam widział, nie? Ale jak ty widzisz jakieś dziwne, duże rzeczy, to ja ten trochę zaczynam wątpić w ciebie. O kurwa, orbital! Muszę sobie przejść między tymi. Znajdzie się tu coś dla mnie, czy nie bardzo? No kurwa. Żadnego tego nie mam. Ale frajer z gościa, nie? Kampi na wejście przez tunel, rozumiesz? I tak ewidentnie stanął z C K M-em i stoi, nie?
O.
Takich ludzi to ja ubóstwiam po prostu.
Ale chamski byłem, z, na respie go wyczaiłem i niego strzelam.
Poczułem się jak w prawdziwym Battlefieldzie, wiesz?
Dobra, zniszczony. Wróg namierza. Pocisk nadlatuje. O!
Kurwa, ilu ich tam jest? Ja pierdolę. Z górami, górą...
Kurde, wylecieliśmy w siebie, nie?
Górami nie chodź, to ci mówię od razu, bo jest ich za dużo na górach, jakbyś chciał iść.
Nie, chciałbym latać.
Ja też bym chciał sobie polatać, ale póki co to tylko ginę.
Czy ja mogę latać?
Czy jest taka możliwość, żebym cokolwiek zebrał tutaj ciekawego, coś co mi się przyda w życiu? Chyba nie. Smoczuś, trzeba zeskoczyć na dół.
Czemu na dół?
Po prostu.
O, ale plecy zrobiłem.
No właśnie dlatego mówię, trzeba zeskoczyć na dół. Wyłączaj. A, plecy mam, plecy mam.
Wyłączone.
Góra.
Gdzie?
Nie, góra nie, dobra.
Ja pierdolę, ile ich jest z tej strony. Chodź górą.
Aj, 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 aj.
Chodź na górę jeszcze raz, na górę. Zresp się na mnie i chodź na górę.
Kurde, nie zrespiłem się na tobie.
Jest coś, co można podnieść? Już chyba nic nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Aha. Gościu sobie w tym, w towerze stanął. Gdzie jest miodzio? Tower strzela. Oho. Han Solo tam był.
Oj, ja nie mogę się na ciebie zrespić.
No nie mogłeś, bo koło Hansa Solo wyskoczyłem, więc trochę tak no kiepsko by było, jakby się zrespił na mnie. Szczerze ci powiem. Miałbyś delikatnego wała jak Polska cała. Czemu nie mamy żadnego bohatera, co by go wziąć, no? Chciałbym dostać żeton bohatera tak z dupy. Czy jest taka możliwość? No, A T S T widzę, że się rozpierdoliło.
Aj, jej, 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 jej.
Kurwa. Piff Time mnie zabił. Ale i tak już żeśmy wygrali chyba, nie?
No. Cztery mają A T.
Mogą mieć nawet dziesięć, ale w tym przypadku to już chyba nic nie zmieni. Tak mi się wydaje, wiesz?
Uj.
Pff, a, granatem mnie gościu dziabnął.
Uplink Station mam.
Kurwa, zabiłem się.
Pio zabija pio.
A, no bo chciałem zeskoczyć na dół, wiesz. I trochę mi nie wyszło w lewo, w lewo, w lewo, dużo ich tu. Kurwa, oni siedzą na tych skrzynkach tam.
Uuu.
Tak jakbyś pytał, to oni siedzą na tych skrzynkach tam. Yy. Siup. Trochę mi nie wyszło to siup, no ale trudno.
O kurwa, granat. O, Skywalkera jeszcze mają, pięknie. Wiesz, co to się teraz zrobi, nie?
Zginie. Kurde, nie wiedziałem, że oni tam są.
Zginiesz to prędzej ty jak ten Skywalker.
No e, tam. Prędzej to oni przegrają.
No to na pewno. Do widzenia. Nadlatuje pocisk.
No, widzę, widzę Skywalkera.
To lej go, sukę. I tak już jest koniec. Chyba...
Znaczy nie, bo jeszcze uplinki.
Myślisz?
O, właśnie mnie zabił.
Wystarczy, żebyśmy je wyłączyli i to wszystko.
Nie, bo mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć mają. To się jeszcze musi skończyć. No teraz zejdzie tarcza, musi się to skończyć i dopiero wtedy będzie.
Myślisz?
Mhm. Tak, i teraz schodzi tarcza, widzisz?
Dobra, wyłączyliśmy jednego uplinka.
I te A-wingi teraz nadlatują. I oni wyłączą shielda. I teraz.
Boom! Mistrz walki, zabij dwudziestu pięciu wrogów. A, uciekam! A to mój, dobra.
Ajajajajaj. Ej, w sumie no, hardo, hardo, patrz. Mm. Jeszcze im zostały dwa.
Jeszcze Skywalker!
Półtora. No pierdolaj tam na górę i strzelaj do nich. Dobra, bo pół zostało, nie dadzą rady już. Dobra, G G.
Tam po pół. Skywalker mi gdzieś uciekł. A!
Dobra.
Brawo, brawo, bravissimo! Ej, to co teraz?
Koniec?
Nie no, eskadra chyba, nie?
No to możemy raz eskadrę zagrać.
Albo jeszcze raz A T A T, to czekaj chwilę.
Nie, nie, ja nie mogę.
Czemu?
Bo ja, ja zaraz lecę.
No ty świnio. A za ile zaraz?
Nie, pięć minut.
O kurwa, to faktycznie trochę bieda. To chodź, znajdźmy grę.
P, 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 czekaj, mam loading.
Ja też. Kręci się korbka. Nie Supermacja, nie chcę Supermacji, chcę eskadrę.
Eskadra, chodź, jedną zagram.
Wiesz co? Czekaj sekundę. Za minutkę wracam, a ty tu coś pogoduj. Rozumiem, że już mówisz coś w stylu Kajten Piotrek poszedł.
Nie.
A co mówiłeś?
Szukaj eskadry, mówię.
To, to chodź do mnie.
Do ciebie.
No dołącz.
O, nie mogę.
Nie możesz, jak jest szesnaście na dwudziestu.
Dobra. Jak jest? Oczekuję, że zajmujesz pierwsze miejsce w kolejce.
Tyś sam jest jak kolejka. No chodź, bo gra się rozpoczęła, no co ty?
Mam y, kolejkę.
No jesteś, no co ty, pijany jesteś?
Dobra, jest.
Kolejkę, kolejkę. Kolejkę to można do wódki mieć, a nie... Tam kolejkę. Przechwytujący taj i let's go, przyjaciel. Już przegrywamy, nie? Już na samym początku dostajemy w dupkę. Jezus, jakich tu dużo. Że żebyśmy dzisiaj jeszcze w eskadrę nie grali?
Jest slave, czy nie ma slave'a?
Nie, nie widziałem. Znaczy nie, bo jest dziewiąta minuta dopiero.
Już powinien być.
Szukaj.
<clears throat>
Dobra, wolałem sam się rozwalić, niż żeby oni mnie rozwalili w sumie. I co, masz tego slave'a? E.
No nie?
Kurwa, wiedziałem, to jest pasożyt normalny. Tylko czeka na slave'y. Dobra, jeden pad. No kurde, jak oni... No czekaj, ciulu, tylko cię namierzę, no. I będzie mi jeden uciekał przez całą grę, no co za frajer. No, wreszcie. O nie, Soku Millennium.
No ja go widzę. Fokusować go czy nie?
Nie wiem, rób tak jak chce, ta. Ja go nie fokusuję, w dupie go mam. Oczywiście sfokusowałem go przez przypadek. A co tam? No i kurwa, zajebali mi fraga jeszcze. Jak ja to uwielbiam, nie? Prawda, uwielbiam to, jak ktoś mi podpierdoli fraga. Siup. No zobaczmy.
Zniszczyłem Sokoła Millennium, ale on mnie też zniszczył.
Nice, bro. Aj, kurwa.
Zniszczyliśmy się nawzajem. A.
Ej, przegrywamy. Jest siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa do stu trzydziestu. Więc jeżeli nie weźmiemy się w garść, to jest ciężko. Aha. No kurwa. Ej, zjebałem się! Zahaczyłem o skałę, no co za gówno.
A co, miałeś power upa?
Nie, tylko kurwa chciałem uciec, wiesz, bo gościu mnie ścigał.
Hmm.
Dobra, transportowiec padł.
Tak.
To jest pewne. Potwierdzone info. No zajebiście! X-Wing we mnie wleciał. Przegraliśmy już.
Kurde.
A ty Slave'a wziąłeś.
Wkleiła się do ręki.
No ale niestety przegraliśmy już.
No, przegrana. Dobra, ja będę leciał.
Już! No co ty, jeszcze jedną chodź.
No.
Chodź jeszcze jedną.
Nie idę.
No. No dobra. Niech ci będzie. Także podziękujmy wszystkim, którzy nas oglądają.
Dziękuję.
Teletubisie mówią papa.
Dziękuję. No,
Goodbye.
no papa.
Papa.